Dzień dobry.
Troszeczkę świeże jeszcze.
To jest ta tablica smoleńska.
Tu mamy pomnik katyński.
On był projektantem tego projektu. To ciekawa droga. Polska została ze Stanów Zjednoczonych.
Konkurs był bardzo rozpisany, bardzo na dużą skalę.
W roku 80.
No, a ja może chciałbym powitać pana ministra.
Tak zrobimy, tak.
Znaczy, nie mamy nagłośnienia, w każdym razie mamy głos na tyle donośny, że powinien autentycznie zaszczyt i przyjemność, drodzy Państwo. Jako prezes Kongresu Polonii Kanadyjskiej, jako Toronto mam zaszczyt i przyjemność przywitać pana Jacka Czaputowicza, ministra spraw zagranicznych rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Ważne jest, że jesteśmy w tym miejscu, ważne jest, że składamy kwiaty, ważne jest, że pamiętamy. Pamięć, szczególnie w tym miejscu, pamięć o Katyniu, pamięć o Smoleńsku, pamięć o wywózkach na Syberię, a także, równie ważne, pamięć o Wołyniu jest tą rzeczą, którą Polonia Kanadyjska od wielu, wielu lat czciła, kultywowała, nawet w tych czasach, kiedy w Polsce, nazwijmy to, było to albo zakazane, albo bardzo, bardzo mile niewidziane. Niewidziane. Więc w każdym razie myślę, że ważne jest, że właśnie w tym konkretnym miejscu pan minister się pojawił po to, żeby złożyć hołd, pamiętać o tych wszystkich Polakach, którzy oddali życie, oddali zdrowie, zabici, zakatowani w nieludzkich warunkach. I myślę, że jesteśmy im winni właśnie tą pamięć, ale nie tylko pamięć, starania, żeby te straszne chwile, żeby te straszne czasy nigdy się nie powtórzyły. Więc sądzę, że wszystkim nam zależy, żeby Polska była suwerenna, prawdziwie niezależna, niepodległa ekonomicznie, politycznie i narodowo. A myślę, że Polonia jest tą integralną częścią narodu polskiego, chociaż wiele tysięcy za oceanem. I mam nadzieję, że zarówno społeczeństwo polskie w Polsce i rząd polski docenia i nasze działania, i nasze starania. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję panie prezesie. Dziękuję. Może co?
Po lewej stronie będzie
Czyli tak, tutaj jest, tak, czyli tak, jeden z tych dwóch, to tak, to wiem o tym, to bardzo tutaj okazały.
Pokazało.
Czyli rozumiem, że Polonia się przenosi dalej, natomiast pomniki nie za bardzo mogą nadążyć.
Częściowo. No raczej nie. I może nie powinno. Na te uroczystości polonijne no, sporo osób dalej, nawet z daleka przybywa. Także pod tym względem staramy się, robimy co możemy i przeważnie nam się to udaje.
Podczas wizyty w Kanadzie nie może zabraknąć tego obecności przedstawicieli, w tym wypadku mojej obecności, ale także zawsze jest to ważny punkt programu pobytu w Toronto, kiedy przyjeżdżają przedstawiciele władz polskich. Symboliczne miejsce, upamiętnienie trzech wydarzeń, przede wszystkim masakra w Katyniu, gdzie jest upamiętniona poprzez pierwszy pomnik w przestrzeni publicznej, otwarty w 1980 roku, upamiętniająca tablica wywózki na Syberię Polaków w 1940 roku, a także ostatnie tragiczne wydarzenie w Smoleńsku związane z Katyniem, katastrofa samolotu, w której zginął prezydent Polski, jego małżonka i 96 osób elity polskiej. Także cieszę się, że Polonia pamięta o tych wydarzeniach, dba o te miejsca pamięci ważne dla Polaków. Moja wizyta związana jest z udziałem w konferencji poświęconej sytuacji na Ukrainie. Jestem tutaj na zaproszenie minister spraw zagranicznych Kanady, pani Freeland. Będę razem z innymi ministrami spraw zagranicznych z Europy dyskutował na temat, jak wesprzeć niepodległość, suwerenność Ukrainy, ale łączy się to także z tym wymiarem bilateralnym. Będę miał spotkania z przedstawicielami władz Kanady, samą panią minister, a także z parlamentarzystami należącymi do grupy przyjaźni kanadyjsko-polskiej. Pierwszy dzień wizyty dzisiaj i także wczorajszy wieczór to spotkanie z Polonią, przedstawicielami Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Jest to ważne zawsze podczas wizyty ministra spraw zagranicznych pamiętanie o tych elementach związanych z polskością i o Polakach mieszkających za granicą. Będę jeszcze dzisiaj w Niagarach, gdzie odwiedzę cmentarz wojenny, wojskowy Polaków, którzy tam leżą, by też upamiętnić te ważne wydarzenie dla naszej historii. Także liczę na to, że ta wizyta się też przyczyni do zacieśnienia stosunków między Polską a Kanadą. Będę też uczestniczył w kolacji w dniu jutrzejszym na zaproszenie pana premiera Trudeau na temat właśnie w tym kontekście relacji z Ukrainą w obecności prezydenta Ukrainy, pana Zełenskiego.
Czy w temacie Ukrainy mogę zapytać Polska Agencja Prasowa Leca Czy podjął pan już jakieś decyzje w sprawie przywrócenia głosu Rosji w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy?
Bardzo proszę.
Marszałek Karczewski wczoraj zasugerował, że jest taki pomysł, żeby Polska z Litwą jakąś wspólną rezolucję w tej sprawie. Czy już się odbyły konsultacje z naszą delegacją?
Ta decyzja dotyczy ciał ustawowych Rady Europy. Polacy w tym właściwym gremium, czyli Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, opowiedzieli się przeciwko członkostwie Rosji w Zgromadzeniu Parlamentarnym Europy. My jako Ministerstwo Spraw Zagranicznych popieramy tę decyzję, konsultowaliśmy ją wcześniej, także tutaj te działania są konsekwentne, jeśli chodzi o różne ciała, też te parlamentarne. No, zastanawiamy się, co jeszcze można zrobić, by zademonstrować nasz sprzeciw wobec łamania przez Rosję praw człowieka, w szczególności jeśli idzie o zachowanie wobec Ukrainy. Agresja na Ukrainie, można powiedzieć, postępuje. Mieliśmy w końcu ubiegłego roku incydenty w Zatoce Kerczeńskiej. Do dzisiaj marynarze zatrzymani wówczas są więzieni w Moskwie, nie są zwolnieni. Prezydent Władimir Putin mówił nie dalej jak wczoraj, że na razie oni będą zatrzymani. Drugi element ważny to paszportyzacja, nadawanie paszportów obywatelom Ukrainy mieszkającym w Donbasie i w Ługańsku. Jest to nie do zaakceptowania, sprzeczne z prawem międzynarodowym. Chcę podkreślić, koordynujemy nasze działania z Ukrainą. Na prośbę Ukrainy też to zachowanie naszych parlamentarzystów miało taki przebieg, o jakim tu mówimy.
Czy będzie pan rozmawiał tu teraz na konferencji z innymi delegacjami z innych krajów na temat reakcji dalszej na to głosowanie?
Myślę, że cały czas jest przedmiotem naszych konsultacji z naszymi sojusznikami.
Poprosiłem o spotkanie z przedstawicielami władz Ukrainy, którzy będą towarzyszyć prezydentowi Zełenskiemu. Na pewno tę kwestię omówimy. Raczej patrzymy na to w kontekście całej reakcji społeczności międzynarodowej, całej społeczności międzynarodowej wobec Ukrainy. Także ten kontekst Rady Europy jest tutaj jednym z aspektów.
Pan też mówił pan o swoich propozycjach, żeby przedłużenie sankcji było o 12 miesięcy, a nie 6 miesięcy, żeby też nałożyć sankcje właśnie w związku z tym z wydawaniem paszportów. Czy o tym też będzie pan rozmawiał na konferencji? Jakoś...
Te decyzje są podejmowane w ramach innych ciał, takich jak NATO, a zwłaszcza Unia Europejska. Chcę powiedzieć wyraźnie, no Polska jest tutaj za zdecydowanym działaniem, podobnie można powiedzieć o państwach naszego regionu. No jednak większość państw członkowskich Unii Europejskiej zajmuje inne stanowisko, jest to powszechnie wiadome. My w każdym razie będziemy wspierać działania Ukrainy w tym zakresie.
Panie ministrze, czy Andrzej Kumor, Tygodnik Goniec, czy w związku z wyborem nowego prezydenta Ukrainy zmienia się podejście do sposobu rozwiązania kryzysu na wschodnich rubieżach Ukrainy i związanego z Krymem? Takie nadzieje wyrażała strona rosyjska i też były takie sygnały ze strony ukraińskiej. Jakie jest stanowisko Polski wobec rozwiązania tego kryzysu?
Dwukrotnie miałem możliwość w Kijowie rozmawiać z prezydentem Zełenskim. Chcę powiedzieć, że popieramy jego działania. Jego celem jest zreformowanie państwa, wsparcie aspiracji społecznych, a także ulżenie doli Ukraińców, którzy mieszkają na terenach okupowanych w jakiś sposób, ale zwłaszcza tych blisko tych terenów, graniczących, w strefie granicznej. Chodzi mu o zwiększenie inwestycji w tym okresie, żeby przywrócić pewną nadzieję na poprawę losu. Władze ukraińskie podkreślają, że działania Rosji są nielegalne i nie do zaakceptowania i my jako Polska, część społeczności międzynarodowej, to podzielamy. Także trzeba obserwować sytuację na Ukrainie. Pan prezydent Zełenski ma duże poparcie społeczne, mandat społeczny. Wiąże się to z pewnymi oczekiwaniami Ukraińców, społeczności ukraińskiej na właśnie przyspieszenie kursu w kierunku instytucji zachodnich, a także na reformę państwa. O tym będziemy mówić na konferencji, na reformę, na ograniczenie korupcji, zmniejszenie oligarchizacji, która nie sprzyja rozwojowi Ukrainy, no i utrzymanie tego proeuropejskiego kursu. W tym będziemy wspierać Ukrainę.
Panie ministrze, czy można liczyć na jakieś większe działania integracyjne, jeśli chodzi o młodzież polonijną? To znaczy myślę o koloniach na przykład wspólnych organizowanych w Polsce dla młodzieży nie tylko ze wschodu, ale również z takich krajów jak Australia, Kanada czy Stany Zjednoczone. Czy ta jedna młodzież ponad granicami to będzie hasło Ministerstwa Spraw Zagranicznych w tym zakresie?
Jak najbardziej. Można tak powiedzieć, chcemy, żeby Polacy mieszkający właśnie tutaj też w Stanach Zjednoczonych, także w Kanadzie, odwiedzali kraj ojczysty, także ich dzieci, żeby miały kontakt z kulturą i językiem polskim. To jest bardzo ważne. Też te organizacje, które zajmują się podtrzymaniem tożsamości narodowej Polaków, takie jak harcerstwo, żeby rozwijały się. Jedną z inicjatyw wychodzących naprzeciw tym oczekiwaniom jest dołączenie Polaków mieszkających na Zachodzie do tego programu wydawania legitymacji i korzystania z różnych udogodnień podczas podróży do Polski. Mamy nadzieję, że zachęci to młodych Polaków, a także nauczycieli w tym wypadku do właśnie częstszego odwiedzania ojczyzny.
Ostatnie pytanie, panie ministrze, jeszcze o Ukrainie. Czy silna Ukraina leży w interesie Polski?
Jak najbardziej silna Ukraina, przede wszystkim demokratyczna Ukraina leży w interesie Polski.
Proniemiecka również?
To jest czasownik, którego pan użył. Ja mówię o suwerennej, działającej zgodnie z interesem Ukrainy, która też stanowi pewną dla nas oparcie, jeśli chodzi o dalszą agresję czy rozszerzanie strefy wpływu przez Rosję. Niepodległa Ukraina stanowi taką zaporę, dlatego w naszym interesie jest silna Ukraina.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Można jeszcze jedno pytanie? W kontekście szczytu, który został przerwany, pan premier Morawiecki powiedział, że mamy razem z Grupą Wyszehradzką i jeszcze kilka innych państw, mamy jakieś nowe propozycje kandydatów na szefa parlamentu.
Bardzo proszę.
Czy może pan powiedzieć, jakie to są kandydatury i jak pan ocenia szanse szefa KE, oczywiście, przepraszam.
Szanse kogo?
Jakie są szanse na kompromis w tej sprawie? Jak pan ocenia?
No, ja śledzę doniesienia. Chcę powiedzieć, że cieszę się, że stanowisko państw Grupy Wyszehradzkiej, które było powszechnie podzielane, było to więcej kandydatów, około dziesiątki, także przez Włochy, żeby szukać kompromisowego kandydata. Nowe twarze i to, o czym mówi premier Mateusz Morawiecki, są potrzebne w tym ważnym momencie historii integracji europejskiej, zmiany instytucjonalnej, konieczności pewnych reform i tutaj właśnie nowe twarze dla nowej polityki to było to właściwe rozwiązanie. Z tego, co wiemy, Polska zaprezentowała elastyczność, różne osoby są brane pod uwagę. Nie jest tak, że jesteśmy przeciwko, natomiast chcemy, żeby to były osoby, które właściwie poprowadzą Unię Europejską przez kolejne lata, kolejną kadencję pięcioletnią.
Kończy nam się czas, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy państwu.